Czy zakup odzieży, odzieży, która jest spójna z Twoją marką, z Twoim wizerunkiem, z kolorystyką, może być kosztem uzyskania przychodów? Skarbówka co do zasady nie zgadza się na odliczenie wydatków na odzież, uzasadniając, że mają one charakter osobisty. Każdy i tak je ponosi niezależnie od prowadzonej działalności. Ale są wyjątki. Kosztem uzyskania przychodu mogą być wydatki na ubrania i akcesoria, jeżeli są wykorzystywane do prezentowania w social mediach. Kluczowe jest, aby wykazać ich związek z prowadzonym biznesem. Jak to wykazać? Skarbówkę przekonuje argument, że wydatki na zakup odzieży, na przykład koszule, marynarki, a nawet buty, są niezbędne w działalności, w której generowanie dochodu zależy w dużej mierze od realizowania sesji wizerunkowych lub prowadzenia szkoleń. Napisz w komentarzu ubrania, a prześlę Ci interpretację podatkową, w której fiskus zgadza się, aby takie wydatki były kosztem uzyskania przychodów. Może Cię zainspiruje.